Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam i pozdrawiam drogich słuchaczy Słowa Bożego. Wszystkich Was, drodzy siostry i bracia. Oto dziś kończymy czas liturgiczny, rok liturgiczny, uroczystością Chrystusa Króla Wszechświata. trzydziesta czwarta niedziela w ciągu roku. To właśnie uroczystość Chrystusa Króla. Kochani, Chrystus triumfuje. Chrystus władcą tego świata. Chrystus władcą całego wszechświata. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii, którą Kościół na dzień dzisiejszy przygotował. Z Ewangelii świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały. I zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jednych od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźmijcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Kochani, piękna Ewangelia. I dalej w tej Ewangelii czytamy o tym, że niektórzy się dziwią: Panie, kiedy odwiedziliśmy Cię w więzieniu? Kiedy przyszliśmy do Ciebie, gdy byłeś chory? Kiedy daliśmy Ci pić? Kiedy daliśmy Ci jeść? I te słowa Pana Jezusa, tak bardzo ważne. Cokolwiek uczyniliście jednemu z braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Kochani, pamiętajmy, że cokolwiek wyświadczamy naszemu bliźniemu, dobro czy zło, wyświadczamy samemu Chrystusowi, bo w każdym drugim człowieku jest sam nasz Pan Jezus Chrystus. I wcześniejsza ta zapowiedź, że oto Chrystus zasiądzie na tronie chwały i oddzieli złych od dobrych, owce od kozłów. Kochani, zapowiedź tego, co ma przyjść. Bo kończy się, jak mówiłem, okres liturgiczny, rok liturgiczny. Rozpoczyna się Adwent za tydzień i daje nam do myślenia Jezus w dzisiejszej Ewangelii, że coś się kończy.
Ale do czegoś dążymy. Kończy się również nasze życie. Nasze życie jest jedną wielką pielgrzymką, wędrówką, jak sobie nieraz o tym mówiliśmy. My pielgrzymujemy przez życie do konkretnego celu. Tym wyznaczonym celem jest Jezus Chrystus, nasze zbawienie, nasze życie, nasz Król. I oto słyszeliśmy, że Chrystus zasiądzie na tronie pełnym chwały. Dziś wiele pytań, czy Chrystus ma swój tron. Niektórzy mówią, że tron Króla Polski jest pusty. Trzeba Chrystusa ukoronować, trzeba go ogłosić królem. Kochani, Chrystus tego nie potrzebuje. On już jest naszym królem. Nie tylko królem całego wszechświata, królem świata, królem Polski, królem naszej parafii, królem naszych rodzin, królem naszych serc. On nie potrzebuje złotej korony, drogiego płaszcza, drogocennego berła i jabłka, insygnii królewskich. On nie potrzebuje pałacu. On chce twojego serca. On chce twojej rodziny. On chce zamieszkać w naszej wspólnocie parafialnej, w naszej ojczyźnie. On już króluje. Musisz go w sercu obrać królem. Tak jak dzieciom tłumaczę na katechezie, patrzcie, Pan Jezus nie miał złotej korony, miał koronę cierniową. Nie miał berła drogocennego w ręku, miał trzcinę, którą mu wcisnęli oprawcy. Nie miał drogocennego płaszcza, tylko płaszcz szkarłatny. Nie miał tronu. Jego tronem był krzyż. Jakże piękny tron, najwartościowszy, najdrogocenniejszy. Tron, który łączył ziemię z niebem. Chrystus zawisł pomiędzy niebem i ziemią i On królował z wysokości krzyża. I niech króluje w naszych sercach, w naszych rodzinach. Siostro i bracie, w uroczystość Chrystusa Króla oddaj siebie, swoją rodzinę naszemu Zbawicielowi. I wołaj: Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus zbawcą nam. On nas ukochał. Ale czy ty kochasz Chrystusa? Tak z całego serca? Czy chcesz Mu zawierzyć siebie i swój dom? Przemyśl, przemódl i ofiaruj siebie i swoich najbliższych Chrystusowi, Królowi Wszechświata. Niech Chrystus króluje nam każdego dnia w naszych sercach, w naszych rodzinach. Szczęść Wam Boże, błogosławionej, radosnej niedzieli.